Paweł Oksanowicz, witajcie w weekendowy poranek w Muzo FM w programie Bizon, biznes odpowiedzialny i nowoczesny. Nie jestem sam, ponieważ jest ze mną Jakub Tyczkowski, prezes zarządu Organizacji Odzysku Rekopol. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Będziemy rozmawiać dzisiaj o gospodarce obiegu zamkniętego, a także w ogóle o systemie odzysku odpadów w Polsce, czyli temat bardzo, bardzo ekologiczny, bardzo zielony. Znajdujemy się w siedzibie organizacji Rekopol. Obok mnie fotel zrobiony z makulatury. Czyli i takie rzeczy da się robić z materiałów z odzysku, z opakowań wprowadzonych na rynek. Po tym długim wprowadzeniu nie może być inaczej, muszę oddać głos Jakubowi, ale jeszcze zanim to się stanie, zanim zaczniemy mówić w temacie spotkania, powiedz trochę o swojej organizacji. Czym się zajmuje Rekopol?
Organizacja Odzysku Rekopol, jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się odzyskiem. Natomiast czym jest ten odzysk? My tak naprawdę współfinansujemy działania związane ze zbiórką odpadów opakowaniowych z rynku i przekazywaniem ich do recyklingu. Taka jest idea funkcjonowania organizacji odzysku, czy to w Polsce, czy za granicą. Jest to idea, która realizuje tak zwany model oparty na rozszerzonej odpowiedzialności producenta, czyli krótko powiedziawszy, my realizujemy pewne wymogi, które są kładzione na firmie, która wprowadza na rynek swoje opakowania i w imieniu takich przedsiębiorców powodujemy, że te opakowania są zbierane i później dalej przetwarzane. Natomiast nie robimy tego własnymi rękoma, nie posiadamy ani infrastruktury do zbierania, ani infrastruktury do przetwarzania, tylko zawieramy umowy z firmami, które realnie zajmują się zbieraniem odpadów, segregowaniem odpadów i dalszym wykorzystywaniem.
Dlaczego odzysk surowców z opakowań jest ważny dla przedsiębiorców na przykład działających w branży spożywczej?
Jest kilka elementów. Czy odzysk jest ważny dla każdego przedsiębiorcy z punktu widzenia samego przedsiębiorcy? Można by powiedzieć, że nie, bo tak naprawdę głównym celem biznesowym przedsiębiorcy jest coś wyprodukować i to coś sprzedać. Teoretycznie nie powinno go interesować, co się później wydarzy z tym cosiem, czy my to skonsumujemy, czy nie, i czy opakowanie, które później się stanie odpadem, zostanie wykorzystane, czy nie. Ale to jest tylko półprawda. Z tego względu, że na przykład butelka szklana czy słoik szklany dzisiaj nie jest produkowany w 100% tylko i wyłącznie z piasku bądź z innych surowców pierwotnych. W każdej butelce, w każdym słoiku, który w zasadzie codziennie kupujemy, część to jest odpad z tłuczki szklanej. Także dzisiaj jest rzeczą zupełnie naturalną, że część surowców naturalnych jest zastępowanych odpadami. Dlaczego? Dlatego, że wyprodukowanie wyrobów ze szkła z użyciem stłuczki jest tańsze, zużywa się mniej energii i jest też prośrodowiskowe z tego względu, że w czasie takiego procesu są dużo niższe emisje dwutlenku węgla. Tak samo jeśli chodzi o metale, czy to aluminium, czy stal jest powtórnie wykorzystana do produkcji nowych opakowań z tychże metali. Pudła kartonowe, które kupujemy dzisiaj, tak samo są wyprodukowane częściowo z użyciem makulatury, która powstaje z opakowań. Czy to są inne wyroby z użyciem innych odpadów opakowaniowych, czy to są na przykład opakowania wielomateriałowe, które też są coraz częściej wykorzystywane w gospodarce, czy to właśnie w przemyśle celulozowym, czy do produkcji na przykład płyt budowlanych. Także z tego punktu widzenia zagospodarowywanie odpadów, czyli zawracanie tych odpadów do powtórnego wykorzystania, zaczyna być również w gestii zainteresowania samych producentów, którzy wprowadzają na rynek swoje produkty w opakowaniach, bo okazuje się, że wykorzystywanie odpadów może wpływać na obniżenie kosztów takiej działalności. Z innej strony, jeśli wykorzystujemy odpady opakowaniowe, zużywamy mniej surowców, zużywamy mniej piasku, jeśli chodzi o szkło, zużywamy mniej rud aluminium, jeśli chodzi o opakowania aluminiowe, czy zużywamy mniej wody w różnych procesach produkcji, czy zużywamy na przykład mniej ropy naftowej, jeśli chodzi o tworzywa sztuczne. Tutaj listę argumentów za tym, aby powtórnie opakowanie wykorzystać, ta lista jest długa.
No i mamy jeszcze prawo, które narzuca na producentów odpowiednią ilość odzysku z opakowań, które wprowadzają na rynek.
Zgadza się i to prawo powstało właśnie w momencie, kiedy zdano sobie sprawę, że opakowania, które stają się odpadem, stanowią bardzo duże obciążenie dla środowiska. I to był powód pierwotny, aby w pewnym sensie przymusić producentów, przedsiębiorców do tego, aby musieli realizować tak zwane poziomy odzysku i recyklingu w Unii Europejskiej. To był pierwszy tego typu instrument, który został wdrożony w bardzo wielu krajach Unii Europejskiej, tych starych krajach na początku lat 90. Także to przymusiło producentów, aby oni finansowali lub finansowali właśnie zbiórkę selektywną, czy zbiórkę odpadów i przekazanie tych odpadów do recyklingu.
Wrócimy do systemu prawnego, jaki obowiązuje u nas w kraju i w Unii Europejskiej jeszcze. Teraz chciałbym nawiązać do tego, co powiedziałeś, że gromadzenie odpadów, przetwarzanie ich dla samego biznesu to oszczędności, czyli odpady to też biznes, ale chyba nie do końca czysty, jak mi się zdaje. Jakie możemy wskazać luki w systemie obowiązującym w kraju, w systemie zbiórki odpadów i recyklingu?
Zacznijmy od samego wytwórcy produktu w opakowaniu. Powinniśmy sobie zadać pytanie, czy w Polsce, czy tu w Europie, czy ten system finansują wszyscy przedsiębiorcy. Czy to jest Polska, czy to są inne kraje członkowskie, zakłada się, że część przedsiębiorców jest poza systemem, czyli nie uczestniczy w finansowaniu tego tego, co powinni robić. Trudno jest określić, jaki jest poziom tej szarej strefy po stronie przedsiębiorców, ale on istnieje. Po stronie zbiórki odpadów czasami spotykamy się z tym, że deklarowana jest zbiórka danego odpadu opakowaniowego, a tak naprawdę jest zbierany inny odpad opakowaniowy i przetwarzany. Są też takie sytuacje, że deklarowany jest recykling jakiegoś tonażu, a okazuje się, że ten tonaż nie został poddany recyklingowi, natomiast ktoś ten recykling dofinansował. Czyli zachodzi pytanie, co się stało z tym strumieniem pieniądza. Tutaj trzeba postawić sobie dalsze pytanie, czy w Polsce przedsiębiorcy w pełni wiedzą, za co płacą, tak powiem w dużym skrócie. Wydaje się, że w niektórych przypadkach niestety trudno jest określić, gdzie ten strumień pieniądza idzie, który powinien zasilić zbiórkę.
Więc skoro system nie działa, co należy zrobić? Jak mi się wydaje, są dwa wyjścia. Albo zacząć pracować nad uszczelnieniem tego, który mamy, albo stworzyć zupełnie nowy. Ja bym szedł w stronę tego drugiego rozwiązania.
Próbowano już kilka razy przemodelowywać system, który dzisiaj funkcjonuje poprzez wielokrotną nowelizację ustawy bądź tworzenie nowej ustawy. Dzisiaj znajdujemy się natomiast w innej sytuacji z tego względu, że na poziomie Unii Europejskiej, na poziomie Komisji Europejskiej jest opracowywany nowy system prawny, który wymusi zupełnie nowe działania na krajach członkowskich i również na przedsiębiorcach. Wydaje mi się, że to jest dobra okazja, aby właśnie mówić to, o czym ty powiedziałeś, czyli mówmy o tym punkcie drugim, zastanówmy się, czy nie wykorzystać tej sytuacji, aby tworzyć nowy system, biorąc pod uwagę już to, co nam się udało zrobić, biorąc pod uwagę doświadczenia innych krajów europejskich i te dobre doświadczenia, i te złe doświadczenia. I próbując wypracować rozwiązanie, które zadowoli różne strony tego biznesu śmieciowego, czyli zadowoli i przedsiębiorców, którzy mają płacić za ten system, i zadowoli firmy zbierające odpady, ale też zadowoli samorządy, które dzisiaj są bardzo ważnym elementem całego systemu zbierania odpadów opakowaniowych poprzez zbiórkę selektywną, bo to samorządy mają władztwo nad tymi systemami.
Teraz pomyślałem, że powinniśmy wyjaśnić słuchaczom, jak ten stary system funkcjonuje, nawet jeśli posiada luki.
Stary czy obecny system funkcjonuje w ten sposób, że mamy dwa światy. Mamy świat gospodarowania odpadami. My jako mieszkańcy, jako konsumenci jesteśmy częścią tego świata, bo wyrzucamy śmieci, odpady. Później te odpady są zabierane przez wyspecjalizowane firmy, trafiają do sortowni, są przygotowywane do recyklingu i wreszcie trafiają do recyklingu. Wszystko to, co jest wykonywane, włącznie z tym, że my te odpady segregujemy, zakładam, że tak się dzieje w każdym domu w Polsce, To też jest jakiś koszt. Wszystkie te czynności pociągają za sobą koszty. I to jest jeden świat. Drugi świat to jest właśnie świat realizacji poziomów odzysku i recyklingu, za co płacą przedsiębiorcy wprowadzający swoje produkty w opakowaniach na rynek. To jest świat równoległy, który nie do końca się styka z tym pierwszym światem, czyli koszty, które występują w tym pierwszym świecie, są zupełnie inaczej rozliczane w tym drugim świecie. Summa summarum, koszty zbiórki selektywnej dzisiaj są pokrywane przez nas, przez mieszkańców. Udział finansowy przedsiębiorców jest niewielki, w niektórych surowcach wręcz można powiedzieć znikomy. To, o czym powinniśmy rozmawiać, to jest właśnie przemodelowanie systemu w kierunku takim, że przedsiębiorcy będą ponosić inne koszty. I wydaje się, że zostanie to wymuszone właśnie przez nową dyrektywę opakowaniową, której projekt ukazał się dosłownie kilka dni temu i która może wymusić na wszystkich krajach członkowskich wprowadzenie takich systemów, gdzie przedsiębiorcy będą pokrywać dużo większą część kosztów zbierania i przygotowania do recyklingu odpadów opakowaniowych.
I to jest news w branży opakowaniowej. Projekt nowej dyrektywy Unii Europejskiej. I teraz chciałbym, żebyś przedstawił nam wszystkim, na czym polega sedno tej dyrektywy.
Obecnie obowiązujące prawo unijne dało krajom członkowskim bardzo dużą swobodę, jeśli chodzi o implementację dyrektywy opakowaniowej, czyli prawo to nie mówi, w jaki sposób należy realizować zobowiązania, nie mówi nic o sposobie finansowania czy o poziomie kosztów, jaki powinien być pokryty. Natomiast Komisja Europejska doszła do wniosku, że to powoduje dosyć duże różnice pomiędzy poszczególnymi systemami w różnych krajach Unii Europejskiej i ten stan rzeczy musi być zmieniony. Dlatego też to nowe prawo, które dzisiaj jest dyskutowane. Jedną z głównych zmian tego prawa ma być to właśnie, to jest element finansowy, że przedsiębiorcy mają pokrywać koszty związane ze zbieraniem odpadów, z przygotowaniem do recyklingu, ze wszystkie koszty logistyczne obniżone o przychody ze sprzedaży surowców wtórnych, czyli przygotowanych już odpadów opakowaniowych. To się nazywa koszty netto. Czyli to jest zupełnie nowe podejście, że w prawie unijnym został zapisany pewien mechanizm finansowy, który musi być realizowany. Inną ważną rzeczą to to, że będziemy mówić o dużo wyższych poziomach odzysku i wyższych poziomach recyklingu, które jako kraj członkowski będziemy musieli zrealizować. Zostały wyznaczone cele na 2025 i później do 2030 roku. Są to cele ambitniejsze do zrealizowania.
Dzisiaj zaczynamy w Polsce dopiero się zastanawiać, czy one w ogóle w Polsce będą realne do zrealizowania. Trwa na ten temat dyskusja, będą trwały analizy. Jeśli się okaże natomiast, że będziemy musieli zrealizować te cele, to będzie ogromne wyzwanie dla całego rynku, tego odpadowego oczywiście, w Polsce. Innym ważnym rozwiązaniem, które do dnia dzisiejszego nie funkcjonuje, to jest to, że kraje członkowskie, które wprowadzą system oparty na rozszerzonej odpowiedzialności producenta, czyli tak naprawdę bazującym na organizacjach odzysku, będą musieli wprowadzić zasady, które będą gwarantować równe konkurowanie pomiędzy tymi organizacjami odzysku. Będą musieli wprowadzić zasady, bardzo ścisłe zasady certyfikacji tych podmiotów, ścisłe zasady nadzoru, czy to po stronie strumieni odpadów przepływających, czy to po stronie finansów. Także pojawia się szereg nowych elementów, szereg nowych instrumentów, które spowodują, że te rynki w poszczególnych krajach Unii Europejskiej będą dużo szczelniejsze i będą gwarantowały w dużo większym zakresie to, że przedsiębiorcy będą wiedzieli, za co płacą, a o to nam w dużej mierze chodzi.
Jakub Tyczkowski, prezes zarządu Organizacji Odzysku Rekopol, wiodącej organizacji odzysku na naszym krajowym rynku. Jakubie, o jakich my w ogóle pieniądzach mówimy? Ile obecnie warty jest rynek, a ile będzie warty w tych latach, o których wspomniałeś już? To być może wcale nie tak bardzo odległa przyszłość, 2025, nawet 30.
Dzisiaj rynek w Polsce, o którym mówimy, to jest wartość około 50 milionów złotych. Możemy się porównywać z innymi krajami członkowskimi, z takimi jak Niemcy, czy Belgia, czy Francja, ale nie powinniśmy tego robić, bo to są kraje o zupełnie innej zamożności niż Polska, o zupełnie innej konsumpcji opakowań na mieszkańca, także lepiej tego nie róbmy. Natomiast gdybyśmy się przyjrzeli już dzisiejszemu projektowi, spróbowali przeanalizować te cele, które będziemy musieli osiągnąć, gdybyśmy się przyjrzeli poziomom odzysku i recyklingu, które będziemy musieli realizować, gdybyśmy się przyjrzeli kosztom, jakie będziemy musieli pokrywać, pewnie wartość tego rynku wzrośnie kilkukrotnie, może sześciokrotnie, może siedmiokrotnie. Tak nasze wstępne analizy wykazują. Natomiast proszę się w żaden sposób do tych cyfr nie przywiązywać, z tego względu, że będziemy mogli mówić o precyzyjniejszych danych po przeprowadzeniu rzeczywiście głębokich analiz z różnych obszarów, a na to potrzeba jeszcze wielu miesięcy.
Jeżeli jest tak, że cena opakowań wprowadzanych na rynek musi wzrosnąć ze względu na koszty odzysku, na koszty recyklingu, to tę cenę prawdopodobnie przemysł będzie chciał, producenci, firmy będą chciały przerzucić na klientów.
Jest to myślenie naturalne i pewnie część tych kosztów przemysł przerzuci na nas, na klientów. Musimy sobie zadać jedno pytanie, jaki to wzrost na przykład jednej butelki z wodą czy jednego opakowania z żółtym serem spowoduje.
Czy to będzie wzrost kosztu istotny, czy to może będzie wzrost kosztów na poziomie drugiego, trzeciego miejsca po przecinku w złotówkach. Tak to się może okazać. Czy koszt butelki z piwem wzrośnie o jakąś wartość istotną, czy o wartość pomijalną. To, o czym mówimy, jeśli z punktu widzenia konsumenta, to będą wartości praktycznie pomijalne, bo to będą wartości niższe niż jeden grosz na jednym opakowaniu, w zależności od opakowania. Także konsumenci specjalnie tego nie odczują, natomiast ten wzrost w skali całego kraju, w skali roku spowoduje to, że się pojawi zupełnie nowy strumień pieniądza o dużo wyższej wartości, za który będzie można rzeczywiście realizować duże projekty związane ze zbiórką selektywną, duże projekty edukacyjne, które spowodują to, że dużo więcej opakowań będzie można zagospodarowywać i wykorzystywać w Polsce, co pociągnie za sobą wzrost miejsc pracy i tak dalej, i tak dalej. Także na koniec to wszystko nam się może opłacić.
W programie Bizon, Biznes Odpowiedzialny i Nowoczesny w Muzo FM rozmawiamy o bardzo ciekawym, jak mi się wydaje, temacie, czyli o ekologii, o opakowaniach, a teraz o czymś, co już zaznaczyłem na początku, czyli o gospodarce obiegu zamkniętego. Dlaczego w ogóle surowce są dla nas tak bardzo ważne i tutaj chciałbym, żebyśmy pogadali trochę o tej gospodarce.
No, obieg zamknięty, może zacznijmy od tego, co doświadczyliśmy w czasie okresu letniego w tym roku. Brak opadów, brak wody. Do czego to nas zmusiło? Do oszczędności. Jeśli będziemy wodę marnować, będziemy jej mieli coraz mniej i samo pozyskanie wody pitnej dla nas stanie się problemem. Podobnie z surowcami. Jeśli będziemy marnować surowce, czy to jest ropa naftowa, czy to jest gaz, czy to są boksyty, czy to jest nawet zwykły piasek z kopalni, <laughs> może się w pewnym momencie okazać, może nie jeśli chodzi o piasek, bo w Polsce piasku mamy dużo, ale może się okazać, że niektórych surowców zaczyna brakować. Szczególnie jeśli mówimy o surowcach, od których Unia Europejska, a w końcu Polska jest jednym z krajów Unii Europejskiej, od których jesteśmy zależni. Takim surowcem jest na przykład ropa naftowa, z której się w dużej mierze produkuje tworzywa sztuczne. Wykorzystanie powtórnie tworzyw sztucznych to jest mniejsze wykorzystanie, mniejsze zakupy ropy naftowej na rynkach światowych. Także to też jest uniezależnianie się gospodarczo od dostawców. Dlatego mówimy o gospodarce w obiegu zamkniętym. Produkowane jest opakowanie, opakowanie staje się odpadem, odpad ten jest powtórnie wykorzystany i albo znów się staje opakowaniem, albo się staje innym wyrobem, który wykorzystujemy w gospodarstwach domowych. Oczywiście gospodarka w obiegu zamkniętym to nie są tylko odpady opakowaniowe, to też jest sprzęt elektryczny, elektroniczny. Powinniśmy dążyć, aby czas życia takiego sprzętu był dłuższy. Powinniśmy dążyć do tego, aby taki sprzęt można było remontować, a nie jak się pralka zepsuje, żebyśmy kupowali następną, bo koszt naprawy tej pralki jest wyższy aniżeli albo porównywalny z zakupem nowej pralki.
Także mówimy tutaj o bardzo wielu wyrobach, produktach, które wykorzystujemy na co dzień w naszych domach, których żywotność powinna być wydłużona albo które powinny być z powrotem zawracane do obiegu, tak żeby się stać nowym wyrobem, nowym produktem, z który możemy po raz kolejny korzystać.
W projekcie dyrektywy Parlamentu Europejskiego, o której już wspomnieliśmy, są zapisy, które zostały podsunięte niejako Komisji przez Parlament Europejski w rezolucji. Natomiast w samej rezolucji jest mowa chociażby o tym, że przedmioty produkowane przez przemysł powinny mieć wydłużone życie. Krążą tutaj być może nawet i potwierdzone mity i opowieści w społeczeństwie, że przemysł celowo produkuje rzeczy nietrwałe. Czy da się to zmienić, to nastawienie biznesu do produkowania nietrwałych rzeczy?
Pewnie da się to zmienić, ale jest to proces bardzo, bardzo długi, no bo rozwój gospodarki bazuje na tym, że się sprzedaje coraz więcej. Gdybyśmy sprzedawali tyle samo, to nie mamy rozwoju, tylko mamy stabilizację, a ekonomia nazywa to stagnacją, czyli sprzedawać trzeba coraz więcej. Pytanie tylko, czy trzeba sprzedawać w sztukach coraz więcej, czy może wartość dobrych produktów powinna być ciut wyższa, a ich czas życia powinien być wydłużony. To z jednej strony. Z innej strony także musi się dokonać pewien przełom mentalnościowy po stronie przemysłu, ale również my konsumenci musimy w sposób bardziej świadomy dokonywać naszych wyborów zakupowych, czy lepiej zastanowić się, czy dany produkt przeżyje dłużej i za niego zapłacić trochę więcej, czy też decydować się na produkt tańszy, ale wiedząc, że on długo z nami nie będzie w naszym domu. Oczywiście ktoś powie, że w Polsce nie jesteśmy zasobni, jesteśmy skazani na kupowanie produktów najtańszych, których czas życia jest krótki. Także to jest pewien proces po stronie mentalności, po stronie całej gospodarki, nie tylko Polski, ale też całej Unii Europejskiej jako pewnego organizmu, który ma harmonijnie się rozwijać. Wydaje mi się, że jest to proces, który nie jest rozłożony na lata, ale na dziesiątki lat, żebyśmy coraz bardziej się oswajali z tym, że korzystamy z naszej planety w sposób zbyt szybki, zbyt, zbyt duży i te zasoby, które wykorzystujemy, w pewnym momencie się mogą skończyć i powinniśmy się nad tym zastanowić.
Obecnie zużywamy półtorej planety, jeśli chodzi o zasoby. Natomiast w ciągu najbliższych 15-20 lat to będą już dwie planety. Jest to rozrzutność, która skończy się, no niestety, ale zapaleniem się czerwonego światła, a za tym czerwonym światłem to już jest tylko i wyłącznie wielka ciemność. Podoba mi się to, co się dzieje w prawie, jeśli chodzi o opakowania chociażby, czyli o konstruowanie systemu obiegu zamkniętego. I mamy już takie jak na przykład kraje w Europie, które całość swoich odpadów Zagospodarowują w sposób modelowy. Możemy powiedzieć słuchaczom, co to za kraje?
Są takie kraje, gdzie się Niemcy, Francja, Belgia i wiele innych krajów w Unii Europejskiej, czy Szwajcaria, która jest innym krajem, ale są to kraje, w których w zasadzie się odpadów, wszelakich odpadów, które generujemy u nas w gospodarstwach domowych, się nie składuje. Tam poziom składowania odpadów to jest 1-2% tego, co produkujemy u nas w domach. Natomiast w Polsce składujemy ciągle 70-80% odpadów. To znaczy, że duża część z tych odpadów mogłaby być wykorzystana jako surowiec lub jako energia. Natomiast dzisiaj te odpady są marnotrawione. Przecież wywozimy w Polsce na składowiska gigantyczną ilość tworzyw sztucznych, ogromne ilości makulatury czy nawet metali może mniej, bo jest je stosunkowo łatwo wychwycić ze strumienia odpadów. Natomiast wywozimy na składowiska surowiec, który ma wartość rynkową, dużą wartość dodatnią, które można by było sprzedać z jednej strony, z drugiej strony zawrócić do powtórnego wykorzystania. Nie robimy tego. Dlaczego? Dlatego, że taniej jest wywieźć coś do dziury w lesie. Taka jest smutna prawda. Natomiast w momencie, kiedy zaczniemy ponosić wyższe koszty na gospodarowanie odpadami, może się okazać, tak jak już o tym wspomniałem, że nam się to zwróci. Natomiast to się nie zwróci natychmiast. To jest długotrwały proces. Także prawo zaczyna na nas pewne działania wymuszać. Wydaje się, że gdyby prawa nie było, dalej byśmy wozili odpady do dziury w ziemi, bo to jest najtańsze, ale z punktu widzenia rozwoju cywilizacyjnego niedopuszczalne.
Czyli jako obywatele powinniśmy zmienić coś w swoim zachowaniu takim codziennym?
Znaczy, powinniśmy spróbować to zrozumieć, że jesteśmy elementem większego systemu. I jeśli nasze zachowanie na poziomie gospodarstwa domowego nie będzie dopasowane do wymogów tego systemu, to system nie będzie działać. A to zachowanie jest bardzo proste. Po prostu trzeba segregować odpady zgodnie z tym, co mówi gmina. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że gmina nie daje odpowiednich warunków, żeby tą zbiórkę selektywną prowadzić. To prawda, ale jesteśmy ciągle w Polsce na początku tej drogi pod tytułem zbiórka selektywna i powtórne wykorzystanie. I moim zdaniem już się dużo w ciągu ostatnich lat zmieniło i bardzo szybko się będzie zmieniać na korzyść. Z innej strony też możemy od naszej gminy wymagać, aby ten system nam umożliwiał odpowiednie segregowanie odpadów. Jesteśmy obywatelami i możemy tego oczekiwać. Natomiast też musimy zacząć od siebie we własnym domu.
A przedsiębiorcy, czy oni już przeszli tę granicę, kiedy uzyskuje się pełną świadomość swojej roli w systemie zbiórki odpadów?
Są przeróżni przedsiębiorcy, tak jak przeróżni obywatele. Są przedsiębiorcy, którzy są bardzo świadomi swojej roli, jaką mają do spełnienia w tym systemie. Są natomiast przedsiębiorcy, którzy patrzą na swoją działalność główną, z której żyją. Ja to doskonale rozumiem, bo są przedsiębiorcy, którzy walczą o to, aby być na rynku, aby na tym rynku przetrwać. I wtedy ci przedsiębiorcy nie zważają za bardzo na to, w jaki sposób są zagospodarowane opakowania, które oni wprowadzają na rynek ze swoim wyrobem. To się również będzie zmieniać, natomiast to, co będzie miało największy wpływ na te zmiany, to będzie prawo. To będzie to, czy prawo będzie egzekwowane właściwie i to będzie wymuszało działania.
Jakub Tyczkowski, prezes zarządu Organizacji Odzysku Rekopol. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Teraz jeszcze o tym, że zakończyła się 9. edycja konkursu Raporty Społeczne Forum Odpowiedzialnego Biznesu. Chodzi o podsumowanie działalności firm w obszarach niefinansowych, na przykład oddziaływania na rynek, środowisko czy społeczeństwo. Wyróżnienia odebrali Bank Zachodni WBK i Grupa Lotos S.A. za swoje raporty, zaś nagrodę główną zdobył raport zrównoważonego rozwoju Cemex Polska. Najlepszy debiut raportu to wydawnictwo Castoramy, a dziennikarze w tym konkursie też oceniali swoje typy. Wyróżnienie przyznali raportowi społecznemu spółki Polskie LNG, a za najlepszy uznali zintegrowany raport społeczny Kim jesteśmy i dokąd zmierzamy ANG Spółdzielni Doradców Kredytowych. Z jej szefem Arturem Nowakiem-Gocławskim rozmawiam teraz.
Trzy cele widzę związane z raportowaniem społecznym. Pierwsze, że to jest fajny sposób, żeby sobie uporządkować rzeczywistość i popatrzeć na siebie, na to, jak się prowadzi biznes, co jest ważne, jakie są wyzwania. Tak? To jest chyba takie trochę narzędzie porządkujące pracę i pomagające oczywiście rozwijanie firmy, planowanie działań. To jest jeden wymiar. Drugi wymiar jest taki, żeby też pokazać, co się robi, bo to jest fajne narzędzie do tego, żeby się nawet nie pochwalić, tak, ale pokazać rzeczywiście, co robimy. Tak? I zarówno tej części typowo biznesowej, jak i tej części niebiznesowej. Tak? To jest chyba drugi wymiar. Trzeci taki, który jest dla nas bardzo ważny, to jest taka potrzeba, która się pojawiła u nas, żebyśmy jako branża finansowa popracowali nad sobą. I trochę tak sobie wzięliśmy to na siebie, taką może nieco zarozumiałą rolę naprawiania branży finansowej i inspirowania ich do zmiany. I bardzo byśmy chcieli, żeby raportowanie społeczne weszło pod strzechy właśnie całej branży finansowej.
Był to Artur Nowak-Gocławski, szef ANG Spółdzielni Doradców Kredytowych. I to tyle na dziś w programie Bizon Biznes Odpowiedzialny i Nowoczesny w Muzo FM. Paweł Oksanowicz, dzięki, bye bye.